No to lecimy tak, mamy zadanie kolejne, zadanie drugie, zadanie drugie jest to dział, jest to temat rozwiązywanie równań i nierówności z zastosowaniem wykresu funkcji. I mamy tutaj takie zadanie, na podstawie poniższego rysunku podaj dziedzinę funkcji f i g, zbiorę wartości funkcji f i g, dla jakich argumentów wartości funkcji f i g są równe i dla jakich argumentów funkcja g przyjmuje wartości większe niż funkcja f. No to zaczynamy od dwóch pierwszych rzeczy. To, to takie bardzo prościutkie mamy, czyli tak, podpunkt A, nazwijmy sobie to dziedziny. Czyli dziedzina funkcji, dziedzina funkcji f. Są to takie x-y i patrzymy, funkcja f w naszym przypadku to jest funkcja czerwona, czyli widzimy, że ona tutaj nie jest żadną kropką zakończona, czyli ona leci od minus nieskończoności, ona sobie tu leci, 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 leci i tak samo tu żadną kropeczką nie jest zakończona, czyli leci do plus nieskończoności. Czyli yy, dziedziną jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. I teraz dziedzina funkcji g. Ta sama sytuacja odczytujemy z naszego, naszego rysunku. Mamy G, G zielona, tym razem widać ewidentnie kropeczkę się zaczyna, czyli odczytujemy argument, od w którym to się miejscu zaczyna. Czyli widzimy, że jest to argument minus siedem, czyli funkcja nam zaczyna się w minus siódemce. Minus siódemka jest, y, argument dla minus siódemki jest, y, punkt dla argumentu minus siedem jest kropeczką zamalowaną, czyli ten punkt należy do wykresu funkcji, czyli nawias domknięty i ta sama sytuacja, funkcja sobie tutaj idzie, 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 aż widzimy, się, można powiedzieć, kończy, ale się ona nie kończy, my dobrze wiemy, jak nie ma kropeczki, czyli ona leci do plus nieskończoności, czyli do plus nieskończoności. Mamy załatwioną dziedzinę. Lecimy w takim razie z, z zbiorem wartości funkcji, zbiór wartości funkcji. Lecimy w takim razie pod punkt B. Zbiór wartości funkcji f. Jeżeli przypominamy dziedzina to były x, to zbiorem wartości są y, czyli odczytujemy y. Funkcja f, czyli funkcja czerwona, funkcja czerwona tak, czyli teraz przy dziedzinie leciliśmy od lewa do prawa, przy zbiorze wartości lecimy od dołu do góry. I nasza funkcja, nasza funkcja czerwona, bo wtedy mówimy o funkcji f, ona się tu zaczyna. Przyjmijmy, że to jest argument gdzieś tu minus półtora, taki troszeczkę niewyraźnie narysowałem, czyli minus półtora, minus jeden i pół. Oczywiście tutaj domknięty nawias, to sobie mówiliśmy w odpowiednim temacie, zbiorę wartości funkcji do i lecimy teraz funkcję. Widzimy, że funkcja czerwona, wykres tej funkcji czerwonej leci tutaj nam do góry, ta sama sytuacja tutaj do góry, czyli ona leci nam do plus nieskończoności. I tak samo ze zbiorem wartości funkcji g. Tak samo odczytujemy y. I y, y tym razem g, czyli zielona. Widzimy tutaj znowu ta sama sytuacja co przy dziedzinie. Ewidentnie widzimy początek tej funkcji. Ten początek jest osiągnięty dla wartości minus cztery. Kółeczko zamalowane, więc nawias domknięty. I ta funkcja sobie tutaj lecimy takim skanerem, lecimy, ta funkcja cały czas, cały czas, cały czas jest i ta funkcja nam ucieka do góry i do plus nieskończoności, czyli mamy zbiór wartości. Lecimy w takim razie z kolejnym pytaniem, dla jakich argumentów wartości funkcji f i g są równe, czyli podpiszmy sobie podpunkt C, f od x ma być równe g od x dla x'ów i tutaj to jest nasze, to jest nasza odpowiedź. Czyli na wykresie szukamy takich argumentów, znaczy tak, na wykresie szukamy takiego miejsca, gdzie funkcja czerwona się przecina z funkcją zieloną. Mamy tutaj takich sytuacji kilka. No to zaznaczmy sobie tę sytuację. Weźmiemy sobie kolor. A, może niech będzie ten zielony, o, zielony już jest, to w takim razie może na niebiesko. Tutaj widzimy tą sytuację po raz pierwszy. Tu widzimy tą sytuację po raz drugi. I tu widzimy tą sytuację po raz trzeci. Czyli odczytujemy, czyli te punkty, te punkty to w takim razie ja mogę sobie powiedzieć, ten punkt tutaj ma współrzędne minus sześć, zero. Ten punkt tutaj ma współrzędne minus dwa, zero. I ten punkt tutaj ma współrzędne pięć i druga współrzędna y, tu widzimy jest to trzy. pięć i trzy. Dobra, no to w takim razie, czy my to wpisujemy to, co tutaj zapisałem po lewej stronie? Nie. My tutaj wyraźnie sobie zapisaliśmy, że nas interesują x. X to jest pierwsza współrzędna, czyli to jest to, to jest to, to jest to. Pamiętamy, że punkt ma dwie współrzędne, pierwsza jest x-owa, druga jest y-owa. Czyli w naszym przypadku tutaj sobie wygumkujemy szybciutko ten znak zapytania, bo to nam nie jest potrzebne. I tutaj sobie zrobimy tak. Zamiast równa się ładnie zrobimy sobie znak należy. I tych punktów mówiliśmy są trzy, czyli są też trzy i argumenty, czyli minus sześć, minus dwa i pięć. Miga tutaj światło, bo tutaj jakiś tam film w międzyczasie sobie leci, niech sobie leci.
I mamy tak, podpunkt C, zrobiliśmy to, teraz podpunkt D. No i ciekawsza, można powiedzieć, sytuacja, czyli tutaj mieliśmy równanie, tak jak było w temacie, czyli równanie, czyli wykorzystanie tych szkiców, tych rysunków, tych funkcji, tych wykresów funkcji, żeby rozwiązać równanie, to mieliśmy jakby równanie, a teraz mamy nierówność. Dla jakich argumentów funkcja g, czyli piszemy sobie g od x, przyjmuje wartości większe niż f od x. Jest większe niż f od x. Jak my tutaj w takim razie to szukamy? Jak to odszukać? No, to bardzo prosto. Funkcja g od x ma być większa od, od wartości funkcji, mają być większe g od x od funkcji f od x, czyli szukamy sobie, można powiedzieć, g od x to jest zielona, czyli szukamy sobie, gdzie zielone jest nad czerwonym. I tak sobie też będziemy jakimś kolorem mogli to zaznaczać. Weźmy sobie tym razem niebieskim. I tak, tutaj na początku widzimy, że funkcja czerwona jest nad zieloną. To nas nie interesuje. My mieliśmy g od x miał być większy od f od x, czyli zielona miała być, czyli tak, o tutaj. Tutaj już to jest, zielona jest nad, yy, zielona jest nad czerwoną. I tak samo się dzieje tutaj. Czyli można powiedzieć w dwóch kawałeczkach zielona funkcja jest nad czerwoną. Czyli uzupełnimy sobie naszą odpowiedź i wpiszemy wtedy i tylko wtedy, gdy x należy i podajemy sobie te przedziały. Ten pierwszy przedział to jest tu od minus sześciu do minus dwóch, czyli od minus sześciu do minus dwóch. Nawias jaki? Ano, patrzymy tutaj. Miał być g od x, miał być większy od f od x, czyli musi być większy, nie może być równe. Czyli nie możemy sobie wziąć od tych punktów, łącznie z tymi punktami, tylko od tych, ale bez tych, bo tutaj byłoby, musiało być większe bądź równe, czyli nawias otwarty. I suma, tutaj znak sumy możemy sobie jak najbardziej dać. I ta druga sytuacja jest tutaj, o tutaj ten, widzimy ten niebieski obszar i ten niebieski obszar, odkąd on się zaczyna? Ten niebieski obszar się zaczyna od, od, od tego argumentu. A tutaj widzimy, że tym argumentem jest liczba pięć. Nawias otwarty, mówiłem już, i już widzimy, że zielony jest nad czerwonym już tutaj do plus nieskończoności. Widzimy, że te dwie, ta funkcja zielona jest nad, czyli do plus nieskończoności. Tak, w takim razie zrobiliśmy sobie zadanko kolejne, zadanie drugie i kończymy w takim razie na tym zadaniu.